Dochody powiatu na rok dwa tysiące dwunasty zaplanowano w wysokości czterdziestu pięciu milionów czterystu pięćdziesięciu czterech tysięcy dwustu sześćdziesięciu pięciu złotych, zaś wydatki na kwotę czterdziestu dziewięciu milionów stu dziewięciu tysięcy sześciu złotych. Jeśli chodzi o inwestycje w dziale siedemset dziesięć, zaplanowano, to jest działalność usługowa, sto dwadzieścia pięć tysięcy na realizowaną przez kolejne lata, realizowane przez kolejne lata zadanie pod nazwą Infrastruktura Regionalnego Systemu Informacji Przestrzennej Województwa Łódzkiego. Jest to zadanie działalności geodezyjnej. W tym zakupy inwestycyjne to jest sprzęt komputerowy i pomiarowy na kwotę pięćdziesięciu tysięcy złotych. W dziale inwestycje działu osiemset pięćdziesiąt jeden, to jest szpitale ogólne, są dwie kwoty. Przebudowa linii średniego napięcia w rejonie szpitala w Rawie Mazowieckiej kwota stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy oraz wymiana eternytowego pokrycia dachowego na budynku głównym szpitala na kwotę sześciuset siedemdziesięciu tysięcy złotych. Oraz w dziale Gospodarka komunalna i ochrona środowiska termomodernizacja obiektów zespołu placówek specjalnych w Rawie Mazowieckiej na kwotę sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. W dziale Kultura fizyczna zaplanowano kwotę jeden milion osiemset dwadzieścia tysięcy złotych na zadanie pod nazwą budowa krytej pływalni wraz ze sztucznym lodowiskiem.
Moja uwaga, pytania i wnioski dotyczą głównie części projektu budżetu przygotowanego przez zarząd i przedstawionego nam na, pod obrady dzisiejszej sesji, jeśli chodzi o wydatki. Chciałam się zapytać, <clears throat> według jakiego klucza podziałowego są rozdzielane środki dla jednostek samorządu terytorialnego na realizację zadań w ramach, w ramach porozumień. Chodzi oczywiście o drogi powiatowe w granicach poszczególnych samorządów. Analizując ten budżet, jeśli chodzi o wydatki, bo to dochody no mamy takie, jakie mamy, dla mnie to jest metoda taka zasady gorszy, lepszy, dobry. I to jest moje pierwsze pytanie, według jakiego klucza podziałowego.
Następne pytania mam w kwestii planowanych wydatków na poszczególne działy. Między innymi jeśli chodzi o służby mundurowe. I tutaj mój wniosek o wprowadzenie do budżetu środków na zakup samochodu dla Komendy Powiatowej Policji. Wiemy, z jakim problemem Komenda Powiatowa Policji się boryka, a jakie ma zadania, a jaki dzisiaj jest ogrom przestępstw. Jeśli chodzi o Komendę Straży Pożarnej Zawodową, miałam okazję rozmawiać ze strażakami, uczestniczyliśmy wspólnie w pożarze. Wiem, ile osób przyjechało do pożaru i w tym momencie, jeżeli byłby gdzieś pożar przykładowo w Białej Rawskiej, to byłyby poważne problemy. Chodzi o, o życie ludzi i w tym momencie brygada była bardzo ograniczona. I żeby uwzględnić ewentualne wprowadzenie do budżetu wynagrodzenia przynajmniej jednego strażaka do brygady ratunkowej. Kolejna sprawa. Jako zarząd powiatu otrzymaliście Państwo od burmistrza miasta Rawy Mazowieckiej pismo dotyczące doświetlenia ulicy Księże Domki i Targowej. Ja wiem, że Targowa była realizowana z budżetu powiatu, że dla zminimalizowania kosztów to błąd i zostało tam zamontowane oświetlenie. Dziś wiecie Państwo, nie muszę chyba wszystkim mówić i do mnie też osoby, które często chodzą drogą targową, proszą o doświetlenie tej drogi, ponieważ cały ciąg handlowy tam jest, w centrum handlowym i wieczorami jest ciemno i można dostać w głowę, nie wiedząc nawet od kogo. Jeśli chodzi o Księże Domki, sprawa ta też się przewija już od lat i też są postulaty mieszkańców o doświetlenie tej ulicy. I podobnie w przypadku Księżych Domek y, dotyczy chodnika. Z tego pisma wynika, że na zadania te, to jest oczywiście wartość szacunkowa, bo przetargowa może być inna, wniosek jest o sto trzydzieści tysięcy złotych. Jeśli chodzi o gospodarkę nieruchomościami i tutaj też, drodzy Państwo, jak samorząd powiatu ma w swoich zasobach y, również mieszkania. Chodzi mi o budynek przy ulicy Reymonta. Ja osobiście jako prezes R T P S-u zarządzająca tym budynkiem zwracałam się kilkakrotnie o zabezpieczenie środków i podjęcie radykalnej decyzji, jeśli chodzi o dalsze losy mieszkańców budynku Reymonta jedenaście. Tam, drodzy Państwo, dojdzie do katastrofy. Ostatnio zarwały się schody, spadła dziewczyna i całe szczęście, że specjalnie nie, nie połamała się, albo jeszcze coś gorszego się nie stało. Ja nie mogę wziąć na siebie takiej odpowiedzialności, żeby w takim stanie technicznym, grożącym życiu i mieniu ludzi zamieszkałych tamtym tym budynkiem zarządzać i żeby on był.
Nie ma żadnego klucza.
Jedna z gmin zwróciła się do, o wsparcie, również gmina Sadkowice. Z tego, z tej wiedzy, którą mam, oprócz powiatu rawskiego żadna jednostka samorządowa nie uzyskała wsparcia w ramach Narodowego Programu Przebudowy Dróg Lokalnych. Jest w rezerwie gmina Sadkowica i mamy gmina Sadkowice. Mamy porozumienie, w ramach którego gmina Sadkowice wspiera powiat rawski kwotą siedemdziesięciu tysięcy, a jeśli uzyska, bo jest, jest w rezerwie ta gmina, to powiat rawski deklaruje kwotę czterdziestu tysięcy. Policja ma zapisane wsparcie w wysokości sześciu tysięcy złotych na patrole, natomiast z dużą ostrożnością podchodziłbym do kwestii wsparcia w wydatku na zakup samochodu. Budżet policji został wyłączony z budżetu samorządu powiatowego przed paru laty z taką uwagą, że będzie dużo lepiej, jeśli będzie to poza powiatem, więc polegamy na, polegamy na tym założeniu. Natomiast dwa samorządy, miasto Rawa i miasto Biała Rawska, wspierają patrole. To są patrole piesze. Natomiast trudno sobie wyobrazić, żeby powiat patrole piesze wspierał. To są patrole samochodowe. I tutaj ta kwota uzgodniona z panem komendantem będzie przekazana na patrole wyjazdowe, na patrole samochodowe. Nie widzę kwestii i myślę, że Państwo radni podzielą mój pogląd, że w związku z tym, iż przez wiele lat Rada Powiatu Rawskiego, jego zarząd mocno wspierały wydatki w obszarze bezpieczeństwa publicznego, jeśli chodzi o Państwową Straż Pożarną, jest obecny pan komendant, to nie ma powodu do narzekań na nasze wsparcie. I jak rzadko to mówię, w tym y, obszarze chyba jesteśmy jednym z powiatów, który nie ma powodu do wstydu.
Skoro jest otwarta dyskusja na temat budżetu, to cały czas rozmawiamy na temat budżetu, o czym ja innym mówię. A to, że Państwo sobie na komisji przyjęliście, To nie znaczy, że wszyscy przyjęli. I indywidualnie dzisiaj nie można zająć stanowiska co do budżetu.
Nie widzę celu, do którego ma prowadzić ta dyskusja. Ja nie, ja nie twierdzę, że nie powinniśmy dyskutować, tylko że dyskusja jest prowadzona na torze, na polskim tor, po prostu. I dlatego ona jest w moim, w moim odczuciu jest bezsensowna. Dziękuję.
Proponuję nie głosować tych wniosków. Zaraz uzasadniam dlaczego. Ponieważ tak, jest, są to wnioski do zarządu, aby przeanalizował i wprowadził do budżetu w przyszłości ewentualnie te zadania. I tu jest w porządku wszystko. Zarząd przyjmuje, przeanalizuje, przyjmuje wnioski, przeanalizuje je i, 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 i efekty jakieś będą. Natomiast jeśli my w tym momencie jako Rada przegłosujemy na przykład na tak te wnioski, to jest to krótkie moim zdaniem polecenie dla zarządu, dla zarządu zrealizować, bo, bo Rada jest y, organem uchwałodawczym y, y, umocowanym nad zarządem. Jeśli nie, to znowu w drugą stronę. Nie i tyle, i nie ma żadnej analizy. Także zapętlimy się po prostu. Zarząd przyjmuje te wnioski i będzie je analizował i ewentualnie, jeśli będzie można możliwość ich zrealizowania, to będą realizowane.